Wbieganie na boisko podczas meczu jest surowo zakazane, a mimo wszystko niektóre osoby decydują się to zrobić, żeby spełnić swoje marzenie o spotkaniu idola. Ochrona boiska brutalnie powstrzymuje takie osoby, a karą za to przewinienie są nawet 3 lata więzienia. Dlatego dzisiaj Ostry wbiegnie na Stadion Narodowy, żeby spełnić swoje marzenie o spotkaniu Cristiano Ronaldo, a przynajmniej taki jest plan.
Biegaj!
Bo wszystko zaczęło się od urodzin Ostrego.
Ostry generalnie nie dostał od nas prezentu przez ostatni rok.
Dostał spóźniony.
Dostał bardzo spóźniony, dostał spóźniony jakieś 7-8 miesięcy.
Dzisiaj dostanie spóźniony tydzień czy dwa, ale za to super prezent.
Nie no jak, już prawie miesiąc mija.
A, dobra.
To jest i jest.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Minął miesiąc, ale nie zapomnieli.
Myślałeś, że chciałam z tobą TikToka nagrać?
Kiedyś ja sobie zapiszę tą datę, żeby wiedzieć, kiedy będę dostał prezent za rok.
Nie, nie, rok temu dostałeś po jakichś 10 miesiącach, teraz dostałeś po miesiącu.
11 października. Czyli za rok dostanę 3 miesiące przed urodzinami, tak?
Trzymaj.
Nie wkładaj tam twarzy, proszę.
No, nie wkładaj, bo każdy chce zjeść.
Włóż na penisa, włóż na penisa.
Krzysiek.
Co?
Nie!
Nie, naprawdę dostałem prezent?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Tak.
Niemożliwe!
Nie, nie rób tak. Biedny chomik.
Co będzie pudełko, w pudełku, w pudełku, w pudełku.
Tak.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Musicie wiedzieć, że Cristiano Ronaldo od zawsze był ulubionym piłkarzem Ostrego.
Jestem Ronaldo!
Z tego powodu Ostry dostał od nas
Co to jest?
Podoba ci się?
Dobra, zobacz na razie, no.
No dawaj.
Podoba ci się?
Dobra, przestań.
koszulkę Ronaldo.
On serio nosił ją Ronaldo jak coś.
Tak, nazwę.
Nie prał. Nie podoba mu się.
Nie.
Mhm.
Ja.
Pokaż z tyłu. Tu mogła być lepsza, nie?
No mogło być. Jakby to było Messi 10, to by było lepiej.
Idealnie.
Dobra, koszulka była dla zmyłki. Prawdziwy prezent był na dnie pudełka.
Co, nic tu nie ma?
Ale ja nie potrzebuję.
O.
A.
No, ja tego nie wyciągałem, to pewnie jakiś faktura za ten.
A co tam masz?
Dzięki temu zrozumiesz, dlaczego tak długo się czekało z prezentem.
Polska, Portugalia, sobota?
Będziesz mógł Ronaldo zobaczyć na boisku, stary.
Jutro jest mecz?
Na żywo. No.
Z miejsca VIP.
W Warszawie jutro jest mecz.
Jedziecie do Warszawy.
Serio?
No, oglądasz Ronaldo jutro.
Ej, gdzie jest VIP?
Strefa VIP znajduje się tuż przy barierkach boiska i jest dużo mniej chroniona, przez co Ostry będzie miał naprawdę wyjątkową okazję.
Będziesz miał też wyzwanie, że musisz przeskoczyć przez barierkę i dotknąć Ronaldo, no.
Ej, możemy to zrobić, proszę! Tylko dostanę karę pewnie, co?
Dostaniesz karę i generalnie zakaz stadionowy, no ale ogółem...
To ja i tak nie pojadę drugi raz, jak go nie będzie.
Jechaliśmy ostatnio z Warszawy, gadaliśmy, że kurde, fajnie by było zobaczyć Lewandowskiego jeszcze w formie i tak dalej.
No tak.
A Ostry, kurde, to bym chciał zobaczyć Ronaldo, nie?
Ej, ja tam się wpierdolę grubo.
To był sposób na spełnienie marzenia Ostrego o spotkaniu Cristiano Ronaldo, tylko że dalej baliśmy się konsekwencji.
Ale ja dostanę przecież karę dużą.
No ile?
Nie wiem, ja tam wbijam.
Na pewno zakaz stadionowy będzie, to na 100%.
No, a potem my za rok na jakimś koncercie The Weeknd Ostry.
Tam za stadionu! Ej, ale się dobrze bawię! Trzeba się dowiedzieć, ile kary i najwyżej lecisz do niego.
I ja serio bym to zrobił.
Moja dziewczyna jest prawnikiem, ona może powiedzieć.
I co, będzie git czy nie?
Nie.
Wiedzieliśmy, że pokonanie ochrony graniczy z cudem, ale nawet gdyby się to udało, to pozostaje druga kwestia, czyli reakcja samego Cristiano Ronaldo.
Przecież ty nie przeżyjesz tego, że twój idol cię oleje tak. Że będzie uciekał od ciebie. No co ty?
Jak nie?
Serduszko będziesz...
On normalnie podbijam do niego, on jest taki, a ja normalnie zobacz.
Tak będzie.
Bo to jest ostatni mecz Ronaldo w Polsce w ogóle.
Faktycznie.
No Ronaldo z Polską już nie zagra.
No nie. To już koniec jego też.
Faktycznie, to nie mecz. Ronaldo lewy, szczęsny.
I w tamtym momencie zrozumieliśmy wszyscy, że jest to ostatnia szansa, żeby Ostry spotkał się z Cristiano Ronaldo.
Dobra, robimy to, ja to robię jutro.
Jezu, jaki on jest teraz szczęśliwy!
Ja się tam wpierdam ostro.
Jedziemy! Czajnik wstać? On jeszcze nie wstał? Ostry! Ostry, idziemy na mecz, wstawaj. Spałeś tak, stary? W ogóle nie ustawione, dobra, jedziemy. Pierdolę, idziemy na mecz. Kurwa.
18:45 otwarcie bramek, 20:45 rozpoczęcie meczu, 22:30 Ostry wpierdol się na boisko do Ronaldo. 23:30 siedzi na komisariacie. Dzień dobry. Dzwonimy do prawnika.
Krótkie podsumowanie.
No co tam? Dobra, szybki temat mam dla ciebie. Jedziemy dzisiaj z chłopakami na Stadion Narodowy, bo Polska gra z Portugalią mecz.
No.
Miałem taki pomysł, żeby wbiec na stadion do Ronaldo i zrobić sobie z nim fotkę albo nagrać TikToka. <laughs> No i pytanie, czy coś mi na to grozi.
O Jezu.
No jak sprawdzaliśmy w internecie, to było, że mandat do 10 tysięcy złotych, potencjalny zakaz stadionowy, jeżeli bym sprawił niebezpieczeństwo, to że ewentualnie kara pozbawienia wolności do 3 lat.
Dożywotni zakaz byś miał pewnie jakiś, nie? Tak strzelam.
No to by był po prostu mój pierwszy i ostatni mecz reprezentacji, to taki historyczny.
No dobra, to jak będę w domu, to zobaczę, to ci dam znać, jak coś znajdę.
Cały czas czekaliśmy na informację od prawnika, ale wiedziałem, że Ostry stresował się coraz bardziej.
Nie wiem, może po prostu tego nie robić.
Dla mnie problem tylko jest taki, że on cię będzie miał turbo w dupie.
No.
On cię będzie miał turbo w dupie, bo on ma tych ludzi w dupie.
Że Ronaldo.
I będzie wkurwiony tylko tak jeszcze. Tak zrobi, stary.
No i co, ja będę ucieszony taki. Ta jasne.
Ale lepiej chyba, żeby go miał w dupie, niż w ogóle nie wiedział o jego istnieniu, nie?
No właśnie.
Może i tak.
A?
Dojechaliśmy do Warszawy i wtedy dostaliśmy odpowiedź od prawnika.
Jakiekolwiek wtargnięcie na boisko stanowi naruszenie regulaminu stadionu i będzie skutkować wydaleniem z obiektu, zakazem udziału we wszystkich meczach turniejowych. To z artykułu o meczu Portugalia-Turcja, jak aż 6 kibiców wbiegło i Cristiano Ronaldo nerwowo na nich reagował.
No idol, no idol.
Idol w Sigma. Kinsey Wolanski, która zyskała sławę wbiegnięciem na boisko podczas finału Ligi Mistrzów, została ukarana grzywną w wysokości niespełna 15 tysięcy euro.
A, tak.
No i co robimy?
Trzeba obczaić moim zdaniem najpierw, jakie będą warunki do wbiegnięcia tam, jak wejdziemy na stadion. Dobra, żeby nie rzucać się w oczy, bo aktualnie jesteśmy ubrani jak minionki w naszych kolorach, to wyciągnęliśmy telefon, żeby po prostu lampa błyskowa oświetliła wszystkich tutaj.
Białym światłem, tak, żebyśmy po prostu jeszcze nie się rzucali w oczy tutaj przy tych kilkudziesięciotysięcznej grupie osób.
Białym światłem, tak. Oj, czekolada.
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Mamy te same trzy, bo to skierowaliśmy, także...
Z plecakiem tutaj, kolega.
Częścią planu Ostrego było zabranie na mecz specjalnych butów piłkarskich, które spowodują, że nie będzie ślizgał się na murawie.
Tylko korki założysz na nogi, żebyś po trawie się nie ślizgał.
Miksy, miksy, miksy.
Bo oni zawsze się ślizgają, jak biegają.
Tak, się wywalają.
Oni gleby dają, a ty założysz, żeby dobiec, zrobić fotę?
Tak. Tak. Ja pier...
Baliśmy się, czy ochrona, kiedy zauważy buty, to czy nie będzie czegoś podejrzewać.
Dobrze wszystko? Wie pan, bo ja dzisiaj na murawę biegam po prostu, rozumie pan?
Wiem.
Tak? Jeszcze nie wiem.
Tak. Nie no, wiem, powiedział. Wiem.
A, no zamknięte jest.
A, zamknięte. My na mecz.
Tędy wejść.
Nie, a ja, co macie na bilecie napisane?
Polska, Portugalia.
Silver Galeria. To proszę tutaj do recepcji po odbiór opasek.
Aha. Dobrze. Dobrze.
Które lepsze? A które ma więcej alkoholu w sobie? Poproszę obydwa.
Wow. Ty, jakie to wielkie jest.
I dotarliśmy na stadion, a plan Ostrego już za chwilę miał stać się rzeczywistością.
To jest idealnie, zobacz, tylko coś z jedną jestem. No, 50 metrów. Tak naprawdę my możemy przyjść do tamtych barierek.
Jak tam podejdziesz w trakcie meczu, to będziesz pod obserwacją na pewno.
Tam gdzie przebiegasz z bara, wjeżdżasz, tak?
Bo mi się wydaje, że nikt normalnie nie sądzi, że na biletach VIP, na loży VIP ktoś będzie biegał jak idiota.
No tak, no tak.
Że kupię bilet za dwa koła, nie? Się dziwią. No zobacz, no przecież to jesteś już.
Oni tutaj normalnie wychodzą pod nami, stary.
To na luzie go dotknę.
A nawet jak coś, to możemy mu napluć na głowę po prostu. Czajnik.
Nie, tam będą przecież chodzić, tam jest przystawka rezerwowych.
A, no tak.
Ja.
No to...
I na samym stadionie mieliśmy naprawdę wiele sygnałów, że to, co Ostry miał zrobić, było naprawdę ryzykowne.
Zapozuj przy tej tabliczce pod nami.
W 2009 wprowadzili.
To jest tutaj, patrz, są tutaj jakiś guardzi. Są guardzi.
Wybiegają Polacy!
Polska górą, rozgrzewamy się, grzejemy się, panowie. Nie, ile ich jest? To się zmieniło? Już nie grałem 11 na 11?
Przedstawiamy Polaków.
A co mnie powiedzą Polacy, kurwa? Ronaldo.
Polacy już się rozgrzewali, ale my ciągle nie widzieliśmy najważniejszego zawodnika na boisku. Aż w końcu...
No to on. Tam na środku boiska.
Ostry biegnie pierwszy!
Jest?
No pierwszy biegnie, no
O!
Pierwszy!
co ty nie widzisz?
Jest! Klas, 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 kurwa! Król, zobacz króla! Kurwa, szef!
Zazdroszczę ci, że na żywo zobaczyłeś idola.
No kurde, ja tam żywo, ja go będę widział tak jak ciebie zaraz.
Bo nie...
Nie, no ostry go dotknie, stary. Nie umyjesz tej ręki, co go dotkniesz.
No, a co ty?
No dobra, klepnij go w dupę chociaż.
Wiecie, że ja jestem pierwszy raz na meczu?
I ostatni.
Tak. Ziemi polskiej do Polski!
Za twoim przewodem złączył się Z narodem.
Ile można? Zaczęli! Portugalia! Portugalia! Portugalia!
Generalnie jak ty będziesz tak kibicował i ludzie cię zaczną bić, to ja się do nich przyłączę.
Spokojnie, to was wszystkich, no.
Tak, tak.
Się ciebie też, no i co?
Mecz się rozpoczął, a Ostry wyczekiwał swój właściwy moment.
Oni są mega blisko tu. Może kamera tego nie oddaje, ale oni naprawdę są ze 30 metrów od nas.
No, to jest szaleństwo.
To jest niesamowite, jak oni są blisko.
Nie wiem, czy Polska wygra, czy przegra, ale jedno jest pewne, wiecie co? Że filmy są codziennie o 15:15 na tym kanale, tak jest.
Tak jest, będziemy jutro. Będziemy pojutrze.
I pojutrze, i Ja 3 dni akurat was nie ma.
Będziemy za 3 dni. Nie, za 3 miesiące też będziemy za pół roku i za rok.
Jesteś. Także subskrybujcie kanał.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Jak się czujesz? Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Ostry ciągle wyczekiwał swojego idealnego momentu, aż wreszcie Portugalia ściągnęła Ronaldo na ławkę rezerwowych, a wtedy stało się to.
Patrz, patrz, patrz!
Ja pierdolę. Ja pierdolę, stary, przegrałeś życie. Daj się, jakbyś to był ty. Stary, przegrałeś życie. Odprowadził go. W ogóle zrobił sobie z nim, odprowadził go. Ja pierdolę, stary. A za drugim razem już szybko.
Nie będzie drugiego razu, bo Ronaldo zszedł. Była zmiana, on schodził.
Ja jak wyczekał.
Ja pokazał, że się dało.
No gość go odprowadził, on sobie szedł z Ronaldo tak. Tak sobie z Ronaldo szedł gość, tak. Ziomek sobie zrobił zdjęcie życia, k***a, z nim filmik z życia, nie?
Jak się czujesz? Serio.
Dobra, ostry, ale jak oceniasz prezent?
Prezent zajebisty, ale jestem tak zły, na tego Ronaldo, że teraz będę to przeżywał tydzień, nie?
Ale mógłby być lepszy. Dobra, do Nexta, stary, trzeba jechać do Nexta i tam wbiegniesz.
Kurwa, no a to musimy do Arabii jechać.
Albo za Portugalią.
No ewentualnie, albo za Portugalią, no.
Albo za Portugalią, no.
Jedno jest pewne, muszę kiedyś biec na boisko i zrobić sobie zdjęcie z Ronaldo.
Mhm. Ja.
Ja, ale prezent zajebisty, dziękuję.
Ja. No.
Nie, prezent zajebisty. Ale to zdjęcie.
No ziomek ograł, no ziomek ograł.
Ziomek wygrał w życie, wygrał w życie, no.
No.